No i wreszcie w moich rękach mam Samsunga Galaxy Alpha, czyli smartfon równie wyczekiwany przeze mnie jak Galaxy Note cztery. Głównie ze względu na to, że jest tutaj nowe podejście Samsunga do kwestii wyglądu, do kwestii designu tych urządzeń. Ze względu na to, że Galaxy Alpha zapoczątkował tak naprawdę metalowy, metalową ramkę w urządzeniach Samsunga. Tutaj cała ta ramka okalająca urządzenie jest wykonana z metalu i naprawdę świetnie, świetnie się prezentuje. Ona w tym miejscu jest matowa, ale tutaj sam ten rant jest błyszczący, on jest tak ścięty, można powiedzieć, pod kątem e, około czterdziestu pięciu stopni. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę świetnie się prezentuje. Naprawdę nie wiem, tak, co ludzi skłania do tego, żeby porównywać tego do iPhone'a, bo ja tutaj jakichś takich podobieństw nie widzę. No fakt faktem, że jest ta ramka aluminiowa, ale ona zupełnie ma inny wygląd, inne umieszczenie przycisków. Tutaj jest dodatkowo wyprofilowana tak troszeczkę inaczej. Fakt, że ten rant jest też podobnie wyglądający jak w iPhone'ie, ale to jest tutaj wydaje mi się, że to trochę lepiej, lepiej się prezentuje. No i co jeśli chodzi o, o sam tutaj wygląd tego urządzenia, no to przede wszystkim ta metalowa ramka, ale z przodu mamy cztery przecinek siedem cala ekran. Jest to oczywiście ekran Super AMOLED o niższej rozdzielczości, bo co prawda jest H D, ale myślę, że to jest rozdzielczość wystarczająca do tego urządzenia. No fakt, że trzeba mieć na uwadze to, że to nie jest urządzenie z najwyższej półki. Ono jest klasyfikowane jako urządzenie, powiedzmy, no taka mocna, ale średnia półka. No i powiem Wam, że co prawda ta specyfikacja jest może mniejsza, mniej wydajna niż powiedzmy w tych flagowych urządzeniach, ale wygląd jest dużo, dużo lepszy. Tutaj właśnie Samsung chyba postawił na, na wygląd w tym urządzeniu. Jeśli spojrzymy na tył urządzenia, no to znajdziemy tutaj podobne, podobną fakturę jak w innych smartfonach, jak na przykład Galaxy S pięć czy Galaxy Note trzy. Tutaj też jest ten matowe, matowe tworzywo sztuczne, właśnie wykończone taką charakterystyczną fakturą. Ona przede wszystkim no, w mniejszym stopniu się rysuje, praktycznie w ogóle się nie rysuje, nie zbiera jakoś tak bardzo odcisków palców, jest elastyczne, no i matowe, też naprawdę fajnie się to prezentuje. No i z tyłu mamy logo oczywiście producenta, nieco wyżej aparat. Aparat ma rozdzielczość dwunastu megapikseli.
Ma oczywiście autofokus, no i diodę doświetlającą w tym miejscu. Jeżeli porównamy sobie tył tego urządzenia na przykład z Galaxy S pięć, no to ten pulsometr z diodą doświetlającą został przeniesiony właśnie w to miejsce obok aparatu, a nie, nie znajduje się już tutaj pod aparatem. Spójrzmy teraz, jak, co znajduje się tak naprawdę na, na tej ramce, na, tej, na tym głównym elemencie tego urządzenia. Przede wszystkim tak, lewa krawędź to są przyciski głośności w tym miejscu, jak tutaj widzicie. Górna krawędź to mini jack trzy i pół milimetra, jeden z mikrofonów, a po tej stronie jest przycisk power. Naprawdę fajnie to jest wykonane, te przyciski są dobrze wyczuwalne. Nie jestem w stanie wam powiedzieć, czy te przyciski też są metalowe, ale tak przynajmniej wyglądają. Dół urządzenia to jest kolejny mikrofon w tym miejscu, ale też głośnik, głośnik główny do multimediów. Przede wszystkim świetne ułożenie tego głośnika, bo nawet trzymając powiedzmy smartfon w takim miejscu, w takiej pozycji, no przede wszystkim nie, nie zasłaniamy tego głośnika. Co mamy z przodu, no to wspomniałem już wcześniej o ekranie, ale mamy tutaj oczywiście też aparat w tym miejscu, dwa czujniki, a na dole, no tak jak już Samsung do nas przyzwyczaił, standardowe umieszczenie przycisków Home i dwa dotykowe. Oczywiście klapkę tylną możemy swobodnie zdjąć, pokażę Wam, jak to wygląda. W środku mamy oczywiście baterię, to jest wszystko tak związane tym alarmem, więc za bardzo tutaj nie mam pola manewru, ale mamy w środku baterię i bateria ma tysiąc osiemset sześćdziesiąt miliamperogodzin. To jest chyba najmniej, największy minus tej baterii, no ale też nie, nie można mieć, nie można mieć wszystkiego. Największy minus tego właśnie smartfonu to ta bateria, ze względu na to, że ma niską, niską pojemność, ale no tak jak wspomniałem, nie można mieć wszystkiego ze względu na to, że ten smartfon jest naprawdę fajny i dosyć smukły. Ma dokładnie sześć przecinek siedem milimetra grubości. W smartfonie mamy w sumie ośmiordzeniowy procesor, to jest układ Exynos od Samsunga. On składa się po prostu z dwóch grup rdzeni. Mamy dwie grupy po cztery rdzenie, jedne mocniejsze, jedne słabsze. No i dodatkowo mamy dwa gigabajty pamięci wbudowanej RAM i pamięci tej na dane mamy trzydzieści dwa gigabajty. Niektóre funkcje tak naprawdę przywędrowały tutaj z innych smartfonów, jak na przykład skaner linii papilarnych, czy właśnie wspomniany wcześniej pulsometr. A samo oprogramowanie jak wygląda, tak jak tutaj widzicie, bardzo podobne. Nowa nakładka TouchWiz, trochę udoskonalona, bardzo podobna do tej, którą mamy w Galaxy S pięć i system Android wersji cztery, cztery, cztery KitKat.